Hej, z tej strony K@cpip i wróciliśmy do Hearts of Iron 4 jako komunistyczne Chiny. I co, ostatnio zdobyłem trochę tutaj już przewagi na przeciwnych terytoriach, a coś mi się tutaj też lekko mi laguje tą już grę, więc raczej nawet już nie będę chciał już dalej kombinować, żeby cokolwiek tam dodawać. Nie wiem tylko dlaczego tak bardzo mi laguje. Chyba to przez tą ilość jednostek, albo nie wiem, albo coś mi się już narobiłem złych rzeczy w komputerze. Z czego to też ta druga opcja też bardzo możliwa jest. Tutaj zaatakujcie. Tylko zostawcie jeden oddział. Zapotrzebowanie na stal. Rozumiem, spoko. Pełno stali mi brakuje, więc... Oh my goodness, please. No dobrze, tu widzę, że macie to, dobra. Spoko. I teraz tak, zmniejszcie jedno, dobrze. I znowu zamkniemy chociaż dwie dywizje. No, zawsze to będzie coś. Dobijcie te 5 dywizji już, żeby nie męczyły się tutaj. Bo jak widzę takie kurde ilości jednostek, to aż mi szkoda ich tutaj zostawiać. Żeby się męczyły one. Dobra, i wiecie co? Pomóżcie tym tutaj. Co do tych Makao i Hongkongu, podaruję już sobie to. Według mnie trochę za dużo to by było już. Weźcie troszeczkę więcej frontu, przejmijcie od tego Mao naszego krzewiciela narodów wszelakich świata itp. Takie super synonimy zawsze można wymyśleć do każdego dyktatora. Dobra, tutaj świetnie. Wiecie co, zróbcie tak już po prostu i zaatakujecie i zniszczycie ich, bo już oni nie mają możliwości żadnej w tym, by przeciskać się tutaj.
No dobrze, tutaj w miarę. Nie można naprawdę narzekać na tą sytuację, która tu już obecnie się kręci. Podejdźcie tu naprawdę, no. Nadwyżka, zapotrzebowanie na ropę. No dobra, brakuje dalej? A, ropy to nie, ale gumy i itp. To już raczej nie powinno brakować. Jugole kapitulują, no dobrze. Pół tych jednostek niech atakuje tu. No dobrze, spokojnie, oni tutaj przejmują inicjatywy. I co? No, czekam aż po prostu tutaj się coś zdarzy nowego. Dobrze, i teraz bym chciał zmniejszyć... To. Zmniejszymy wam leciutko ten odcinek frontu, bo za dużo to kurde też jak później ten oni będą znowuż kombinować za dużo i tyle. Dodajcie jeszcze jedną siłę, żeby tu załatwić. Oni dalej mają tych konnych? Dla mnie to jest z serii... O, Republika Niemiecka kapituluje. Hmm? Dla mnie to jest jeden z głupszych pomysłów ogólnie ich, ale niech będzie. Jako że tutaj świetnie pokazaliście mi swój boczek, to trzeba zaatakować. Wystójcie tu, no jeny, no. Z uporem maniaka. Co tam mają? O, jeszcze więcej sił można dodać, dobrze. Nadwyżka, nadwyżka, zapotrzebowanie na stal. No dobra, spoko, dalej. A może to przez to, że mają na przykład na odcinkach pojedynczych frontów mają 50 dywizji plus. I to tak tylko przyklepują sobie ciągle. Okej.
Pytanie za 100 punktów. Dlaczego tu nie idziecie? Pusta jest linia frontu i ciul. Atakujcie dalej. Tu trzeba pomóc im. Tutaj nie widzę żadnych możliwości nowych. Chyba że zrobimy coś takiego. Jeny no. A i tu jeszcze jedno lotnisko mamy, które mógłbym wykorzystać na myśliwce. Nie, zróbmy tak i teraz na 200 ustawmy. I te samoloty wystawmy tutaj sobie do walki. Dobra. I tylko pytanie, mamy jakieś tu lotnisko? Tu mamy jakieś lotnisko z 400 samolotami. Nie, nie potrzebuję szczerze. Ale mógłbym tutaj przenieść te jednostki, tak, tutaj. Do tego miejsca i później stąd, żebyście południowe Chiny atakowali. No dobrze, spoko. No i to już jest, myślę, że w miarę okej pomysł. Jeszcze wiecie co, dajmy troszkę tu jedną rzecz. Ciężkie myśliwce. O. 500 sztuk ciężkich myśliwców, niech one też tu wspomagają. Żadnych ataków kamikadze, bo to bez sensu. Nie lubię tracić jednostek na czorta, więc... Tak. Miałem pomóc o ten deseń mech. Ale po czorta, jakie mam 7 milionów ludzi do armii możliwych, więc no to takie... Po czorta mam coś robić, co nie ma sensu.
O, ulepszoną artylerię, świetnie, to zaraz robimy ją. Tylko chwileczkę, tu przerzućmy i teraz tak, chciałem, co tutaj oni robią? No przecież im mówiłem, że mają pomagać im tu. Normalnie. Niech będzie, pomagajcie już im. I jeszcze was tutaj, o, wyślimy. Myślę, że tyle dywizji powinno im już z wielu stron jeszcze atakujących, to powinny one naprawdę już załatwić. Jeszcze oni mają problemy z zaopatrzeniem, więc nie sądzę, żeby już dalej coś kombinowali tu. Tutaj... Ładnie bym was poprosił, jeżeli tutaj macie prowincję wolną, to atakujcie. Wy tu też zaatakujcie, wy bym chciał, żebyście atakowali w to miejsce. Stalinie. No, okej. Więcej tego tutaj. Zapotrzebowanie na ropę wzrasta. A no dobrze. Nie ma problemu. Goddammit, naprawdę. No i co? Dwa razy większe straty niż ja, więc na razie nie można narzekać na to. Wow, really? Połączcie te dwie siły, będzie ok. Oni dalej tu mają samoloty, no ciężko walczą na razie. Zbombardowano oddziały. Tutaj zniszczone nasze myśliwce, zniszczone myśliwce wroga. No, dużej różnicy na razie nie ma tutaj pod tym względem, więc nie mogę narzekać.
Jak wy tutaj, alpinistę, górala niedługo dostaniecie, sztukmistrza, leśnika. No, nie można narzekać, że jakieś super złe te rzeczy otrzymujecie z tych tutaj umiejętności, więc okej. Okay. Nadwyżki mi się wzrastają zasobów naturalnych, aż dziwne. Atakuj tu, jeżeli możesz, bo oni mają tutaj duże problemy, których raczej szybko nie rozwiążą już. Kanton. Goddammit, przestań już. No, dobra, okej, zaatakujcie tu. I dobijcie tych tutaj kolegów. I teraz tak, atakuj tu. Możecie zostawić moje okręty w spokoju, czy raczej to już jest problem dla nich? Raczej problem i nie sądzę, żeby on był szybko zniwelowany. A tak ogólnie pokażcie mi, jak wam idzie produkcja moich armatek. No. Dalej mi atakują mój port morski, by zniszczyć moje te samoloty. A najlepsze, że oni nie mają tutaj żadnych miejscówek, z których to by mogli to robić to. No. Oni najbliższe tutaj mają tylko przecież w tych miejscach tylko jakieś parę portów i tyle. Dobra, tutaj ładnie idzie do przodu. O! Odbierzmy regiony. Zjedzmy do końca. Aż dziwne, że ja zdobyłem to wszystko, ale okej. O, nie mogę naprawdę.
Dobrze, i odbierzmy region narodowy i odzyskajmy ten. Nie, nie mogę. Koniec tury, to teraz nie, nie mogę. Koniec tury i oni już mają coś? A, Karaiby. Okej. Okay. Aha, dobra. Aha, dobra, okej. Koniec tury. I gotowe. Obliczanie dobrze. Świetnie, najlepsza informacja w końcu przyszła do mnie, że wygraliśmy już z tymi. I co? Dodajmy sobie holowane jak jeszcze tam dużo, jeżeli można i trzeba. Dodajmy jeszcze więcej niszczycieli, bo i tak nie mamy co robić z nimi. I do Pekinu. I tyle. Nadwyżki tutaj już nie potrzebujemy aż tyle. Ale widzę za to, że potrzebujemy ropy. No dobrze. Jestem ciekawy, czy coś wyskoczy mi tutaj jakieś super informacje, że zdobyliśmy nie wiadomo co. Skończyliśmy cały ten szereg wojen domowych. O! Właśnie, o! Po zakończeniu chińskiej wojny domowej nadszedł czas, byśmy skonsolidowali władzę w Chinach i pokazali ludziom, że to my stanowimy współczesne państwo środka. Jesteśmy władzą, która prowadzi ich ku przyszłości. O! W tym celu powinniśmy mieć stolicę godną naszego wspaniałego kraju. Będziemy rządzić ze stolicy północnej, z południowej nie, nie, według tego, ze stolicy północnej będziemy korzystać. Mniejsza szansa, że mnie ktoś zaatakuje głupio. I zobaczymy, czy coś jeszcze tutaj wyniknie z tego, czy raczej na razie nic. Dobra, tam sobie chwilkę jeszcze zobaczymy, czy jakieś parę jakichś innych informacji tu się pojawi, czy tylko już ten. A i tak najbardziej cieszę się, główny mój cel w tej kampanii, czyli uzyskanie tutaj moich terytoriów jako już Chińska Republika Ludowa, żeby oni mieli już wszystkie najważniejsze prowincje, zostało osiągnięte dla mnie, więc nie mogę narzekać już.
No, tylko mówię, teraz jedynie co to tylko zostało mi tutaj szczerze, tylko poczekać. Zobaczymy, czy coś jeszcze tutaj informacja jakaś będzie, jakaś chwilka. Bo jak nie, to może skończę odcinek ten, dodam po prostu od razu jeden po drugim, bo on jest dosyć krótki. No, myślę, że i tak to jest bardzo przyjemna rozgrywka. Mogłem na przykład więcej tutaj od Włochów, od Niemców przejmować, ale nie chciało mi się bawić w te pabranie się tego wszystkiego, ale mogłem, ale nie zrobiłem tego. To też taka jedna rzecz. Co do dalszych tutaj tego historii, tego co tutaj by się wyglądało, to bym zakładał, żebym musiał zdobywać albo z tymi, jak to? Albo na dwie opcje. Albo bym musiał atakować spadochroniarzami, albo bym musiał robić jakieś inwazje morskie. Tak czy siak, obie te wersje nie zachwycałyby mnie, więc nie sądzę, żeby mi się chciało już kurde kombinować aż w tak drastyczny sposób, żeby kogokolwiek tam coś zrobić. Więc no, chyba skończmy na tym odcinek. Wrzucę go od razu po tym poprzednim i tyle. Jeżeli będę już wrzucać je wszystkie do tego, nie nagrywania, tylko do YouTube'a. Ale dobra. Jak coś, myślę, że skończmy na tą serię. W miarę nawet wyszła ona za pierwszym razem. Jakichś drastycznych błędów taktycznych nie było. Jedynie co, to mogłem szybciej spadochroniarzy wziąć i wtedy zaatakować Japonię, żeby ona nie dołączała. Ja bym na przykład już wcześniej miał już załatwioną sprawę z Chinami i zjednoczenie Chin wtedy samych w sobie. I wtedy na przykład bym może przemyślał ich jakoś inaczej, może bym chciał na przykład, żeby tutaj od tych Portugalczyków, od Anglików, żebyśmy odebrali jakieś te... No cóż, może zagram też Chinami, jeżeli będą powstanie jakiś DLC, w którym będzie tutaj bardziej uszczegóławiać tą historię w tym rejonie świata, czyli na Dalekim Wschodzie, ale dobra. Jak coś, trzymajcie się, do następnej serii. Hej!